Nic, muszę go chyba wypuścić trochę.
Dawaj, ciągnij.
Nie mogę.
Za silny? Ty, coś to jest?
Szczupak. Patrz jak idzie. Ja pier... Do...
Nie wyciągniesz czy nie?
Weź graj, nagrywaj.
Nagrywam.
Nie wiem, czy wyciągnę, bo na razie
Dawaj, podciągaj. On tak, o tak aż,
tak ciągnie sam.
że nas wszęglasz. Dawaj, dawaj, podciągaj cały czas.
No to pompuje. Jest, szczupak.
Dawaj, dawaj. Będzie już. Ło, jaki byczy. Dawaj, dawaj.
Nie mogę, bo mi się urwie, muszę go zmęczyć.
Chyba że ja złapię za plecionkę.
Nic za, za żadną plecionkę.
Ale byczy, co? Ło! Och ty! Och ty w mordę. Dawaj go.
Czekaj, czekaj.
O!
Gra nagrywasz?
Dawaj go.
No weź go dawaj, nie dam ci.
Dawaj, ja podejdę. Ło!
Nie mogę, bo mi się...
Ile on ma kilo?
Kuba, nie mów o kilo, bo na razie go ciężko wyjąć.
Dawaj, ja podejdę.
Nie podejdziesz. Nie podejdziesz.
Podejdę, mówię ci. Dawaj go do góry.
Nie rusz. Do góry go nie mogę wziąć.
Uważaj, bo wpadniesz, to jest dziura.
Się zaplączę. On się zaplątać.
Dawaj, ja go wezmę.
Już jest zmęczony. Dobra, już jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę.
Dawaj.
Nie rusz, nie rusz. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę, bo na musi.
Daj. Dawaj do góry go.
Nie mogę. Czekaj, Kuba, jest.
Dawaj, ci pomogę.
Ty nie, nie za... Wędkę trzymaj. Trzymaj wędkę, tylko nie za żyłkę. Tak? Spokojnie. Spokojnie. Jak się ruszy, żebyś nie ruszał żadnych nerwowych ruchów.
O, ja. Dobra, rozpierak, proszę go wyjąć.
Dobra, kamerę, kamerę.
Drugą rybkę zakładamy, ej.
Stopuję.